Dopamina, takie będzie dzisiejsze hasło przewodnie naszego vloga. Pierwszego właściwie. Ola powie trochę, co będziemy dzisiaj przygotowywać.
Dzisiaj pracujemy na planie z kolorowymi meblami, bo tak jak Ania wspomniała, przygotowujemy się do kampanii Dopamine Design.
To jest ciekawe bardzo, bo do tej pory robiliśmy zdjęcia na kaszmirze, na beżach.
Tak.
I teraz będzie takie wow.
Tak, ostatnia sesja, jaką zrealizowaliśmy, to były właśnie kaszmirowe meble, a teraz zupełnie coś innego. Obracamy się wśród kolorów, no i czekajcie na efekty, bo zaraz zaczynamy.
Idę się malować.
No i cały czas nagrywam, także git.
A głównym bohaterem naszego dzisiejszego planu będzie ten piękny narożnik. Ja już jestem prawie gotowa, włosy przygotowane, makijaż zrobiony, ale jeszcze potrzebuję się przebrać tak, żeby dobrze wyglądać z naszym głównym bohaterem dzisiejszego planu. To co, zakładamy?
Bardzo ciekawa książka, bo Ania już ją tak czyta i czyta i czyta.
Ej Ola, ty wiesz, co ja wyczytałam w tej książce?
Nie.
Że ten narożnik to będzie jakiś totalny hit.
O kurde.
Tutaj jest to napisane.
Tutaj mamy narożnik owo z bordowym stolikiem, no po prostu bajka. Naprawdę jest to Dopamine Design. Zobaczcie teraz tkaninę na naszym owo. Jest przepiękna. Taka właśnie sportowa, aksamitna, ale zupełnie inna niż na kanapie Cutie. Ania, pokaż nam, jaką kolorowankę zrobiłaś. Pięknie, no ale pięknie zrobiłaś.
Zmiana stylówki i będziemy nagrywać teraz zupełnie inny plan. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że wracamy do kaszmiru, ale nie. To krzesło to jest główny bohater naszego planu dzisiejszego.
Słuchajcie, musieliśmy dzisiaj wyjść poza studio. Nasze lampy wylądowały na chodniku.
Teraz był taki moment, że Ola chciała zobaczyć, czy pasuje do tego krzesła.
Skończyliśmy już focić tutaj, więc musimy przenieść się do drugiego apartamentu. Także lecimy, lecimy, lecimy. O, już jesteśmy. Gdzie jest gwiazda? Gdzie jest gwiazda? Tu jest.
No i przyszedł ten moment, że zaczynamy robić zdjęcia od pasa w górę tylko. To był pierwszy takiego rodzaju vlog. Mam nadzieję, że bardzo Wam się spodobał i że będziecie tutaj z nami na dłużej.
Ania jest w takiej pięknej sukience i wcale nie marznie, bo kochani, pod tymi lampami to tak jak pod palmami.
Dokładnie. Jesteśmy już bardzo zmęczeni, bo sesja trwała przez cały dzień, ale efekty już możecie teraz zobaczyć na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, a tutaj na YouTubie w tej właśnie naszej nowej formie
Vlogowej po raz pierwszy. Mamy nadzieję, że nie po raz ostatni i wrócicie do nas na więcej. No i co? W tych kolorowych outfitach żegnamy się z Wami. Kliknijcie subskrybuj, no i przejrzyjcie ofertę kolorowych mebli, bo warto wprowadzić trochę koloru i dopaminy do swojego wnętrza.
No i właśnie z taką ilością dopaminy. Pa, pa!